Państwu, dzisiejszego wieczoru chciałem wam pokazać palenie gumy John Deere'em. Proszę bardzo, John Deere 9400.
Do kamery.
Talerzówka odczepiona. Proszę bardzo. Szybko. Proszę bardzo teraz. Ogień, kurde! Ogień! Ale idzie! Hej!
Trzymaj go, no pod.
Uśmiechnięci panowie, tutaj kaskaderzy. Tutaj, szybko. Eins, zwei, drei. Bieg. Ogień na tłoki, ogień na tłoki, chłopaki, ogień! Ale dym, proszę państwa, proszę podziwiać. Nawet przybliżę trochę. Kopci się jak z lokomotywy. Jak z 70-letniej dupy przeruchanej.
Pole dawaj olej.
To jest tego.
Polej, kurde, polej! Polej!
Lepiej idzie to za dekolt.
Patrzcie tutaj. Jakbyś on się zżygał. Ale palenie gumy, proszę o, podziwiajcie państwo.
A trzymaj go i kręci.
To jest wiejski stunt. Tutaj panowie kaskaderzy. Zadzwoniłem w środku lata, choć minęły już 2 lata, ty nadal.
Ej, ta bo tata.